Witam Was serdecznie. Przed nami miejscowość Ålesund. Kościół, który przed chwilą mogliście zobaczyć, pomnik, pewnie związany z drugą wojną światową, sądząc po datach, jakie tu znajdziemy. I przykościelny cmentarzyk, tak jak już kiedyś mówiłem w jednym z poprzednich filmów, że często cmentarze znajdują się właśnie przy samych kościołach w Norwegii. Tak jest i tutaj. Mamy jakiś grób z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku tego pana. Wszystkie groby tu są raczej nowe. dwudziesty pierwszy wiek dominuje. Tu mamy natomiast alejkę starszych tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery, tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery, tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć, tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy. To wszystko jest dziewiętnasty wiek. tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć. No właśnie, to takie pewnie jakieś starsze. Tu też chyba lapidarium zrobione z jakichś starszych grobów tysiąc dziewięćset siedemnaście, tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Musicie wiedzieć, że miasto to w tysiąc dziewięćset czwartym roku zostało właściwie doszczętnie strawione przez pożar. W związku z tym ciężko znaleźć w ogóle na jego terenie cokolwiek sprzed tysiąc dziewięćset czwartego roku. I te nagrobki tu tysiąc dziewięćsetny rok. Tu już słabo widać litery. Natomiast też być może i cmentarz w wyniku takiego pożaru został mocno zniszczony. Tu mamy jakiś grobowiec małżeński, rok tysiąc dziewięćset pięć i tysiąc dziewięćset dwanaście. Zobaczcie, z płaskorzeźbami małżonków. Jakieś starsze groby też znajdziemy tutaj. tysiąc dziewięćset dziesięć. Znowu takie płyty. Trzeba przyznać, że teren tych cmentarzy norweskich dużo przyjaźniejszy. W moim odczuciu przynajmniej z tą trawą i takimi małymi tylko nagrobkami. Dużo przyjaźniejszy od cmentarzy, które znamy z Polski.
I tak, tu raczej już większość grobów jest nowych. Zobaczcie, tu nawet norweską flagę ktoś wbił. Też starsze nagrobki z kamienia tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden i tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. I pomiędzy tymi rzędami nowych grobów pójdziemy tam jeszcze w róg, gdzie coś starszego się znajduje. Tu zobaczcie, jakie proste tylko krzyżyki. Więc tak jak mówię, tak jak mówiłem, teren no, tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem. Tak się wydaje, że w niektórych miejscach zachowały się jeszcze stare groby. Być może przetrwały ten wielki pożar. A gdzie tak się nie stało, to zakładane są groby nowe, albo ten cmentarz był powiększany. Zobaczcie grób tego małżeństwa z tyłu, też płaskorzeźby bardzo ładne. No i tutaj jeszcze nieco oddalone kilka nagrobków. Tu zobaczcie miejsce urodzenia Bergen, miejsce śmierci Ålesund tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery. I tu tyłem do kościoła jeszcze kilka metalowych płyt. Tu ciężko powiedzieć, co będzie tu napisane, ale myślę, że warto to przetłumaczyć. Zaraz tu wrócimy. No i tu w samym rogu jeszcze zobaczcie dwie płyty. No i dookoła już uliczki miasta Ålesund. Tu mamy chyba napis po norwesku. Dobrze udało mi się przetłumaczyć pamięci zmarłych dzieci. Być może takie ogólne miejsce, gdzie można upamiętnić bardzo młodo zmarłych ludzi, albo również i takich, którzy w ogóle się nie narodzili. Ciekawe miejsce, może dawać jakieś poczucie wspólnoty wszystkim ludziom, którzy takich tragedii doświadczali, kiedy się tutaj przy tej tablicy spotykają. I to wszystko widokiem na piękny kościół w Ålesund. Żegnam się z wami. Dziękuję za oglądanie tego krótkiego odcinka i zapraszam na kolejne moje filmy.